Cześć! Dzisiaj Ci pokażę, jak usunąć lub zmienić kolor tła. Wejdź w Google i wpisz Photopea. To jest darmowa aplikacja online, podobna jak Photoshop. Teraz przeciągnij swoje zdjęcie do tego programu. No i zaczynamy obróbkę. Najpierw wybieramy różdżkę i zaznaczamy miejsce, w którym chcemy zmienić kolor. Następnie po zaznaczeniu wciskamy Ctrl C. Tworzymy nową warstwę i wciskamy Ctrl V. Jak widzisz, wkleiło Ci to, co przedtem zaznaczyłeś. Jeszcze raz różdżką najeżdżamy na miejsce, które chcemy zmienić, a potem na Bucket Tool. No i zmieniamy kolor naszego tła. Za chwilę Wam również pokażę, jak zrobić przy niejednolitym tle. Jeżeli chcemy zmienić kolor, to przyciskamy z lewej na dole, no i wybieramy nowy kolor i tak jak wcześniej przyciskamy. No i mamy już zmienione tło. Dobrze, za sekundę pokażę Wam inny sposób, który stosujemy wtedy, kiedy mamy niejednolite tło, a na końcu pokażę Wam, jak w ogóle usunąć tło w momencie, kiedy chcemy użyć zdjęcie na przykład na stronie internetowej. Więc jak przed chwilą było pokazane, wybieramy lasso i objeżdżamy sobie po konturze. Ja tutaj robię to bardzo szybko, więc nie będzie to dokładnie. Oczywiście Wy jak będziecie obrabiali, no to zrobicie sobie to bardzo, bardzo dokładnie i wtedy wyjdzie to fajnie. Gdy już macie zaznaczone, to przyciskacie prawym klawiszem i invert. Wtedy zamieniacie tak jakby to zaznaczenie na odwrotny obszar. No i wciskacie klawisz Delete na klawiaturze i w tej chwili macie tak jakby bez tła. A żeby dodać jakieś tło, no to robimy tak jak przedtem. Różdżka, a następnie Bucket Tool. Dobra, teraz Wam powiem trochę o zaznaczeniach, ponieważ wiadomo, że każdy może popełnić błąd. I u góry macie opcję wyboru, czy dodać, czy odjąć zaznaczenie. Czyli jak sobie najedziecie na te dwa kółka u góry i pokaże Wam się unit, czyli to jest ta druga ikonka od lewej, to jest dodawanie, a subtract to odejmowanie od Waszego zaznaczenia. Myślę, że jak chwilę poćwiczycie, no to zrozumiecie, o co w tym chodzi. Teraz takie ćwiczenie. Zmienimy sobie przeźroczystość. Wybierz różdżkę, zaznacz jakąś część Wciśnij Ctrl C, a następnie Delete, żeby usunąć tą część. I potem utwórz nową warstwę i wciśnij Ctrl V. I teraz możesz sobie takiego elementu zmieniać przeźroczystość. To jest również fajne przy tworzeniu jakichś elementów na stronę albo miniaturki, ponieważ możemy się wkomponować z tłem. Dzięki za oglądnięcie. Jeżeli również lubicie się dowiadywać nowych rzeczy, to pamiętajcie, subskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę.